Witam się u mnie w kuchni i dzisiaj Was zapraszam na przygotowanie wspólnie ze mną yy, takiej sałatki. Zostało mi jeszcze, jak widzicie, można powiedzieć ćwiartkę młodej kapusty, bo wykorzystałam na obiad, więc kapustę sobie poszatkuję i delikatnie ją sobie nasolę i odstawię na czas dalszych przygotowań po prostu. I już Wam zaraz powiem, co jeszcze będę dawała do tej mojej sałatki. Mam już własną rzodkiewkę, więc będę też y, używała właśnie rzodkiewki do tej sałatki. Przyniosłam również y, szczypiorek. Szczypiorek też już mam własny od dłuższego czasu. Też sobie go pokroję. Rzodkiewkę możecie sobie w plasterki pokroić, możecie sobie zetrzeć na tarce. Ja będę kroić w plasterki. Jest to młoda rzodkiewka, jakaś wędlina z dziesięć piętnaście dekagramów, śmietana lub jogurt, ewentualnie majonez. Ja akurat mam śmietanę. Pomidor będę robiła ozdobę na wierzchu sałatki, oczywiście sól i, i pieprz będę tylko używała. I jeszcze mam jajka, trzy ugotowane jajka, one się studzą, zaraz Wam pokażę. Jak ostygną w zimnej wodzie, to będę ubierała i kroiła w kostkę. Czyli ja zabieram się za przygotowywanie wszystkiego i widzimy się za chwilę. Kapusta jest już, widzicie, nasolona, rzodkiewka w plasterki, szczypiorek pokrojony, kiełbaska pokrojona. Co dalej? Już Wam mówię, już Wam mówię. Jajko mam już również obrane i pokrojone w kostkę i pomidora będziemy używali na samym po prostu końcu. I po prostu będę układała sobie w takiej przezroczystej miseczce warstwami. Kolejność tak naprawdę jest obojętna. Myślę, że tak dwie, dwie warstwy po troszku. Najpierw kapustę dam na dno, ona fajnie po nasoleniu zmiękła. Połowę wędliny, jaką tam macie, jakąś grubą kiełbaskę, cienką kiełbaskę albo po prostu jakąś szyneczkę, to już też możecie sobie wykorzystać co chcecie. Następnie dam chyba, zaraz czekajcie, rzodkiewkę, troszkę połowę mniej więcej tej rzodkiewki, na nią szczypiorek, tak warstwami.
O, po troszeczku. Taka wiosenna mm, sałatka. Myślę, a mam rzodkiewki, zostało mi się kapusty, to yy, wykorzystam tą kapustę i, i zrobię jakąś fajną sałatkę. Właśnie i wzięłam trzy jajka. Ale taka, wiecie, jak to się mówi, bez planu, tak na szybciora, na spontana. Posolimy sobie, popieprzymy do smaku i teraz chyba damy jajko. Jajko dam cał-, całość jajek dam akurat tutaj i za chwilę będziemy dawać na to ze dwie, trzy łyżki śmietany. Jak mówiłam, u mnie śmietana, a wy jak macie jogurt albo macie majonez, to sobie możecie majonezu dać albo po prostu jogurtu. Ja akurat miałam śmietanę, więc używam śmietany. Dwie, trzy łyżki, tak żeby ładnie się ta tutaj warstwa naszych warzyw i jajek pokryła. I potem będę dawać kolejne po prostu warstwy, czyli kolejny raz kapustę i tak dalej. Tutaj posolę, po, popieprzę, że wiadomo, żeby to miało smak. I zaraz dajemy pozostałe po prostu składniki. Sałatka, myślę, że nie jest skomplikowana i każdy takiej sałatce podoła. Można ją jeść po prostu do jakiejś kanapki lub może być nawet dodatkiem do obiadu. Myślę, że nawet na jakiś stół, że tak powiem, na jakąś okazję, na stół na jakąś okazję, że tak powiem, też nikt by się nie powstydził, bo sałatka jest, no fajna jest po prostu. Każda sałatka w sumie jest dobra. Moi chłopcy to lubią takie bardzo, bardzo takie sałatki wiosenne, bo nie wszystkie dzieci lubią warzywa, moi akurat lubią, ja sama też lubię takie sałatki, a zwłaszcza jak już w sezonie mamy albo własne jakieś warzywka, albo są już niedrogie, to myślę, że warto robić jakąś taką sałatkę właśnie, zamiast łykać jakieś pigułki witaminowe. Są to naturalne i przede wszystkim zdrowe witaminy. Ja oczywiście Was jak zawsze zapraszam na moją grupę na Facebooku, gdzie możecie się podzielić swoimi y, po prostu potrawami, swoimi roślinami, czyli ogólnie grupa jest taka jak tutaj kanał, czyli możecie stawiać zdjęcia swoich roślin i swoich wyczynów jakichś kulinarnych. I teraz już mamy kolejną warstwę na wierzch śmietany. Jak mówiłam, kolejność warzyw to już sobie możecie sami ustalać. Jak macie jakiś ogórek, to też możecie dać też ogórka do tej sałatki. Możecie, jak to się mówi, improwizować, bo u mnie taka improwizacja akurat z tego, co udało mi się znaleźć w lodówce i nie tylko. Wytrę sobie rogi, żeby ładnie wyglądało. Się tutaj umazało śmietaną. Weźmiemy tego pomidorka, zrobimy sobie ozdobę z pomidorka. Wy możecie, ja sobie zrobię ozdobę z pomidorka, wy sobie możecie zrobić jaką chcecie ozdobę na wierzch sałatki lub sobie po prostu zostawić tak jak jest. A coś zrobię na kształt jakby kwiatka na środku, żeby to fajnie wyglądało. Akurat został mi się jeden pomidor. Jak macie więcej pomidorów, to też możecie sobie dać do środka sałatki tej. O, taki jakiś kwiatek. O, może to zabiorę, dam takie płaskie. Będzie lepiej to wyglądało. Możecie sobie też jakieś łodyżki zrobić ze szczypiorku, czy na przykład ozdobić sobie jakieś, sobie zrobić kwiatuszki, czy jakieś inne rzeczy, nawet i z marchewki. To już jest wasza, że tak powiem, indywidualna <laughs> twórczość. Ja akurat sobie zrobię tak, o, wezmę plasterek z rzodkiewki, niech to będzie środek tego kwiatka. I chyba jeszcze mam koperek w lodówce, zaraz pójdę, zobaczę, to może jeszcze w koło zrobię koperkiem dla ozdoby taki pasek. Czekajcie chwilę, nigdzie nie uciekajcie. I mam jeszcze koperek, został mi się, hmm, był do ziemniaków. A co, patrzcie, zrobimy tak, ja zrobię tak, będzie troszkę zielonego na tej sałatce, tak sobie ją ozdobię. Albo możecie nawet i szczypiorkiem sobie tak Sypać tutaj, albo po prostu startą nawet rzodkiewką możecie sobie tak w koło y, zrobić, zetrzeć rzodkiewkę i też tak sobie w koło takie, y, taki paseczek zrobić dla ozdoby, lub po prostu po wierzchu sobie posypać, tak jak sobie y, tam wymyślicie. No i widzicie, szybciutko sałatka jest już zrobiona. I teraz na co najmniej godzinkę na, do lodówki. Tak wygląda w środku, z boku warstwami ułożona sałatka i widzimy się przy próbowaniu sałatki wieczorem. No i zobaczcie, sałatkę mam już nałożoną, będzie to moja dzisiejsza kolacja i już Wam, kochani, mówię, jak smakuje. Mam nadzieję, że fajnie się mm, smaki prze, przegryzły, połączyły, przegryzły, połączyły. Jak zwał, tak zwał. Fajna, lekko słodka ta kapusta, widzicie, jest rzodkiewka. Także myślę, że warto robić takie sałatki. A ja się zabieram za jedzenie. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawiajcie łapkę w górę, jakiś fajny komentarz. Będzie mi bardzo miło. I do następnych filmów kulinarnych i nie tylko. Pa, moi drodzy.